W Modliszewie zorganizowano strażackie obozowisko, które miało na celu zapoznać grupę wybranych funkcjonariuszy ze sprzętem do gaszenia pożarów w obszarach trudno dostępnych. Ćwiczenia w module GFFF Poznań są prowadzone na potrzeby misji zagranicznych, do których nasi strażacy są zapraszani dość często.
Moduł GFFF Poznań został stworzony po to, aby móc działać na arenie międzynarodowej, czyli nieść pomoc poza granicami kraju, nie tylko w Europie, ale też na świecie. Z racji tego, że ten moduł jest, można powiedzieć, spakowany w kilka skrzyń, w kilkanaście skrzyń, co pozwala nam bardzo szybko przetransportować się drogą powietrzną, więc w przeciągu kilkudziesięciu godzin, 24-48 godzin jesteśmy w stanie dolecieć na drugi koniec świata i tam zacząć udzielać pomocy podczas wielkopowierzchniowych pożarów lasów. Myślę, że bardzo istotną kwestią jest też to, że strażacy w module działają bez użycia pojazdów. Na co dzień jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że jeżeli widzimy strażaków, oni zazwyczaj przejeżdżają czerwonymi samochodami. No tutaj strażacy tych samochodów nie mają. Jeżeli przyjeżdżamy, przylatujemy do pewnego kraju, który jest dotknięty daną katastrofą, czyli pożarem, te samochody oczywiście musimy wynająć po to, żeby mieć jakiś transport, natomiast całe nasze zdolności, nasze możliwości działania opierają się przede wszystkim na takim podręcznym, podstawowym sprzęcie. Są to różnego rodzaju narzędzia ręczne, podręczny sprzęt gaśniczy, pompy, armatura o bardzo niskiej, o bardzo małej średnicy. I właśnie tym sprzętem, który jesteśmy w stanie przenieść dosłownie na swoich plecach, my zwalczamy wielkopowierzchniowe pożary lasów. Również jednym z narzędzi, które wykorzystujemy, jest ogień. Jest takie powiedzenie, że ogień jest kiepskim panem, ale jest dobrym sługą. I dopóki ten ogień jest w naszych rękach, dopóki my jesteśmy w stanie dokonać tak zwanego kontrolowanego wypalania, czyli w sposób kontrolowany wypalić pewien teren, usunąć materiał palny, no to jesteśmy w stanie naprawdę zwalczać małym gronem osób wielkie powierzchnie pożarów.
Zajęcia w terenie to nietypowe ćwiczenia w straży pożarnej dla wyselekcjonowanej grupy zadaniowej.
Spanie, nocleg w namiotach to jest taka normalna sprawa. Strażak jest przygotowywany do tego, jest szkolony do tego, żeby móc się przygotować do takiego noclegu w terenie przygodnym. Właściwie na bieżąco korzystamy z takiej bazy noclegowej, którą ma Państwowa Straż Pożarna do dyspozycji, którą można rozbić w miejscu doraźnym, przygodnym. No, tak jak wiemy, katastrofy nie wybierają sobie miejsca w sąsiedztwie hoteli, a często te hotele też mają obłożenie, więc nie bylibyśmy w stanie wszystkich strażaków umieścić w takich zorganizowanych bazach hotelowych, dlatego korzystamy z własnej, tam gdzie możemy, oczywiście korzystamy z infrastruktury, ale tam gdzie nie możemy, wykorzystujemy swoje namioty. I tak jak mówiłem wcześniej, strażacy Państwowej Straży Pożarnej w cyklu szkolenia i potem doskonalenia zawodowego dość regularnie korzystają właśnie z tego typu zakwaterowania. Wszyscy strażacy powinni i są przygotowywani do takiego życia odwodowego, żeby móc działać w innej części kraju. Natomiast tutaj mamy do Do czynienia też ze specyficzną grupą osób, taką wyselekcjonowaną. To są strażacy w takiej grupie zadaniowej do gaszenia pożarów lasów bez użycia pojazdów, tak ona się nazywa. I to są strażacy, właściwie jedyna taka grupa zadaniowa w Polsce, składająca się ze strażaków województwa wielkopolskiego oraz lubelskiego pod przewodnictwem funkcjonariuszy z Komendy Głównej. I oni no, przygotowują się, ćwiczą swoje umiejętności do działań poza granicami kraju przy pożarach wielkopowierzchniowych.
W ćwiczeniach, które potrwały 3 dni, wzięło udział 28 strażaków.